Dziękuję. Pan poseł Antoni Błądek, Prawo i Sprawiedliwość. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. W zakresie przychodów z prywatyzacji szacowane są wpływy około dwudziestu pięciu miliardów złotych. Wyprzedaż majątku Skarbu Państwa, jaka z reguły odbywa się bez dogłębnego dialogu ze stroną społeczną i pracownikami, nie służy interesom państwa polskiego i pracownikom zatrudnionym w prywatyzowanych przedsiębiorstwach. Sytuacja ekonomiczna przedsiębiorstw przewidzianych do prywatyzacji jest z reguły obecnie bardzo zła, co spowoduje, że dochody państwa ze sprzedaży będą niewielkie, a sama sprzedaż będzie pozbywaniem się za marne grosze majątku państwowego. Być może jest to celem koalicji rządzącej, a szczególnie Platformy Obywatelskiej, aby państwo polskie nie miało żadnego wpływu na strategiczne sektory polskiej gospodarki i całkowicie chce uzależnić się od obcych kapitałów. Mam pytanie, panie ministrze, czy rząd przeprowadził gruntowną analizę, ile stracimy na sprzedaży, czyli prywatyzacji w obecnej niesprzyjającej sytuacji ekonomicznej na rynkach międzynarodowych? Czy, kolejne pytanie, czy w budżecie na dwa tysiące dziesiąty rok są zabezpieczone środki finansowe na realizację rozpoczętej inwestycji pod tytułem budowa obiektu dla potrzeb Sądu Rejonowego i Prokuratury w Stalowej Woli, której zakończenie zaplanowano na pierwszy kwartał dwa tysiące jedenastego? Kolejne pytanie, czy w budżecie na dwa tysiące dziesiąty rok są zabezpieczone środki na realizację inwestycji budowa budynku dla Komendy Powiatowej w Stalowej Woli? Prosiłbym o odpowiedź na piśmie. Dziękuję bardzo.
Głos zabierze pan poseł Zbigniew Matuszczak z klubu